Witajcie na Wyspach Kanaryjskich. Również zmieniamy czas z letniego na zimowy. W nocy z dwudziestego piątego na dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ale tutaj na rajskim archipelagu jest to inaczej niż w Polsce, bo wskazówki zegarów przesuwamy z godziny drugiej na pierwszą, a z kolei na kontynentalnej Hiszpanii czy też w Polsce wskazówki zegarów trzeba przesunąć z godziny trzeciej na drugą. Tak więc tutaj jest nieco inaczej. Poza tym pamiętajcie, że w tym miejscu jest godzina do tyłu względem czasu polskiego i hiszpańskiego, gdzie między innymi obowiązują dwie strefy czasowe. Ale również dodam, że Hiszpanie coraz częściej narzekają na swoją strefę czasową. Statystycznie śpią oni godzinę za krótko, no i uważają, że ten czas należy zmienić na zachodnioeuropejski, bo właśnie będzie wówczas on dostosowany do ich trybu życia. Również warto dodać, że oni późno jedzą posiłki, bo na przykład kolację około godziny dwudziestej pierwszej, zanim pójdą spać, to robi się północ, a później efekt jest taki, że są wiecznie przemęczeni.